Dobra, włączyłem.
Włączyłeś?
No, włączyłem, możesz się przywitać. A co tam?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Zjawiskowy, a ze mną jest...
Ferytus, witam.
Tylko że ja jestem na jego kanale.
No właśnie. To jest Force of Nature, ale co się stało, bo Zjawiskowy mi kazał nagrywać, bo coś się tu dzieje.
Chodź tutaj, chodź tu.
Jakaś afera.
Ja znalazłem ja właśnie sam. Zaraz zobaczycie to.
Jesteśmy w trakcie... Jeszcze monety nam złotej brakuje do kompasu. Także no, tak to wygląda. O, fajne dźwięki w tle, pozdrawiam.
No nieźle. Nie wiem, czemu masz takie dźwięki w tle.
No dobra. No ty masz takie dźwięki w tle, ale okej.
Nie, to ty miałeś.
<laughs> Tak, tak. Dobra, no.
<laughs>
Co znalazłeś?
No patrzcie, widzisz to drzewo?
No.
To idź tam.
Tam, aha. No i co tam masz?
No patrzcie.
Co to jest? Siema, Eniu. Bijemy to? Co to jest? O kurwa. Ładuję mapę.
To zaraz przyzwiemy bossa i będzie przypał.
Dobra, bijemy to, Max. Możemy tego użyć? Nie.
Kilofem!
Dobra, dawaj. Jedziemy z tym.
Złoto!
Odłamek siły natury, złota moneta. O, dostałem achievement, ty też?
Nie, bo ja gram na swoim save'ie.
Aha, o nie. Dobra, mamy złotko, to idziemy, kurwa.
No ja mam dwie sztabki złota.
Ej, w ogóle mieliśmy stworzyć kompas, żeby znaleźć ten odłamek siły natury. Zobacz sobie, widzisz?
Aha!
Wykop przedmioty. Ja mam to. Tego przedmiotu nie można stracić po śmierci.
No to nieźle.
O, to spoko.
To nieźle. A pokaż mi go.
Już. Tak, jakieś dziwne. Weź sobie go.
Nie mogę go dotykać.
Co?
Tylko host może go dotknąć.
Tak?
No.
O Jezu.
Ale nie, no to jest chyba mądre, bo na przykład może być ich określona ilość i wiesz, ktoś ci wbije na safe i już nigdy nie wejdzie w niego, na niego.
No. Dobra, czyli robimy kompas <laughs> bez sensu. Stracenie kasy.
Nie, bo pewnie będzie ich więcej.
O może, może. Może, może.
A poza tym mamy dwie sztabki złota, kurczę, nieźle.
W ogóle dobrze mnie wykluczuje tutaj? Dobrze mnie to wykluczuje. Pięknie, pięknie. Halo, kurwa, co się dzieje? Kurwa, wypuść mnie. Wypuść mnie, kurwa. Kurwa, dobra. Humor plamisty.
No piękny, powiem.
Piękna sprawa, zrobimy kompas. Ciekawe, co tam w ogóle patrzyłeś, co tam trzeba do
Do.
charakterystyki. O Jezus Maria. Mamy wszystko, 5 sztabek złota trzeba, kurwa. Do level upa.
Co?
5 sztabek złota trzeba do level upa.
Ładowanie mapy, to świetnie.
To nie rób kompasu.
Myślisz? Że olać tego questa?
No, potem się go zrobi.
Dobra. Ale to i tak chyba nam braknie. Ile ty tam podniosłeś?
Nie.
Co ty tam podniosłeś? Co to tam wypadło?
Dwie sztabki złota.
Aha, a tu będziemy mieć dwie. No i tak jednej nam brakuje, ty. Tak nam jednej brakuje, gościu.
To zrób ten kompas, to może więcej takich. Słyszysz?
Co?
Zrób ten kompas, to może znajdziemy więcej tych rzeczy.
Zaraz. Tu są ryby, jakbyś chciał. Zrobię kompas. Ej, kurde, co tam się dzieje? Weź. Kurwa.
Nie wiem.
Czekaj, bo mi się tu... Nie, nacisnąłem ej. Dwa razy... Trzeci raz w sumie chyba biorę to samo do ekwipunku. Przyciskiem E, jakbyś chciał, to szybko łączysz przedmioty ze skrzynką. Dobra, tu się przepala.
Ej.
Co?
Wejdź sobie na charakterystykę.
No. Daj mi też sztabki.
Są w beczce.
To jest złota moneta w ogóle. Jak...
Jak wejdziesz na charakterystykę...
Ale ty dałeś złote monety, a nie sztabki, kurwa.
Nie, no sztabki.
A to, dobra, nieważne. Dwie cyny, 4 T.
Jak wejdziesz w charakterystykę, to tam pisze, że możemy być w temperaturze.
No.
To w takiej temperaturze możemy być.
No.
A tam, gdzie weszliśmy, to pisało mi, że jest za ciepło.
Wszedliśmy, no.
Wszedliśmy.
Ja też No.
Weszliśmy, powiedziałem?
Też energię traciłem. Dobra, robię ten kompas, elo.
No. No.
Deski biorę.
Brak miejsca na kompas.
Tu skrzynki, pięknie. O Jezu, ten kompas się będzie robił wieki. Dobra, to może pościnamy drzewo, a ja zrobię cięcie. 5 lat później, kurwa. Max, spoko, mamy czas, musimy kopać.
Też zbieraj już tam.
Przyda się to.
Na kontrolu.
No nie, bo ty masz, nie, po co ja mam zaśmiecać ekwipunek?
Zbieraj tam na kontrolu.
Dobra, to wznawiam nagrywanie i idziemy za kompasikiem. To prowadź. Amen.
Kompas prowadzi nas tam.
Okej. O, idzie. Kurwa.
O kurwa, dobra, nie, to nie ma sensu.
Boję się.
Popatrzcie na mapę.
Czemu?
No popatrzcie, gdzie nas prowadzi kompas.
Kurwa! To ty czy ja?
Widzisz? Ładowanie mapy. Tu prowadzi kompas.
Aha. Nie wiem, gdzie pokazujesz.
To czekaj, rzucę ci kompas.
Gdzie?
No tam masz. Za sobą.
Gdzie? Aha. No i co tam jest?
Wejdź sobie na mapę, zobaczysz sobie, gdzie to jest.
A może teraz już możemy tam wchodzić?
No ale wejdź sobie na mapę.
Ale może już tam możemy teraz wchodzić?
Ale przesuń się tam, gdzie to jest dalej, bo to nie jest tak blisko, jak ty myślisz.
Poczekaj. No ale chociaż możemy sobie trochę poczyścić tą trasę.
O nie. Tylko nie on. Masz dużo strzał?
No, 65.
No może mi dać 10. Albo rzuć mi jeszcze raz ten kompas, może on się resetuje po wyrzuceniu.
O. Poczekaj, bo ja zobaczę tą mapkę. O Jezu, faktycznie, no faktycznie.
No jak to daleko idzie. No.
Max, pomóż mi. I czemu tak
Idę.
ktoś tam szaleje u ciebie?
To zwierzątka.
O, gobliny, gobliny. I tak musimy zdobyć te monety, to trzeba, można trochę, wiesz, poekspić sobie tu. Pięknie. W ogóle, jak myślisz, tam warto iść? Gdzie my w ogóle? Chodźmy tu na tą plażę, no? Czy co?
No, dobra. Ale mi się załamał głos. <clears throat> A tam jest goblin. Najpierw idziemy tego ciula zabić.
Tam też jest goblin. Dobra, idziemy do tego goblina. Gdzie go masz? A tu też jest. Nie chcę ci mówić, ale chyba tu jest przejście między tym.
Nie, nie ma.
No wcale on nie przyszedł po tej stronie, co była najpierw wykopana.
Cicho. Dostał strzała ode mnie.
Legolas. Czemu mam już tylko 12 strzał?
Lecimy.
Ile ja ci dałem tych strzał?
30. Masz. 10. Ja bym chciał wziąć sobie ten miecz od nich.
No nie?
Wziąłeś te strzały?
No wziąłem, wziąłem.
No nie.
Tu mamy lisa. W ogóle jakie bagna, nie?
No. Ała, dostałem.
Czy bagna? Kurwa! Nie miałem energii.
Dobra, zostaw.
Tu mamy też lisa.
Myślałem, że ta koza mnie zaatakuje. Ej, on jest piątkowy.
Lis? O nie, o nie, o nie, cofaj się.
Tak. Czemu?
No bo tu są te.
Co to jest?
Co, czekaj, czekaj na mnie.
Krab! Nie, skorpion! Kurwa!
Ja tu nie mam energii w ogóle.
Zatruł mnie! Ginę!
Co to za dźwięki?
Zabiłem go.
Co to za dźwięki?
Dostałem żądło, kolec.
O, tam jest goblin.
Uciekaj! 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 Ginę!
No nie masz jeszcze full HP praktycznie.
Ginę z braku energii.
Aha.
Dobra, już mi się odnawia, ale z trucizny jeszcze ginę. O, ty u mnie typiarz.
Chcesz steki?
Kolec z niego wypadł. Nie, mam. Widziałeś ten kolec?
Może będziemy mogli jakieś może będziemy mogli jakieś zatrute rzeczy robić.
Ej, te banany są genialne. Chodź po te banany. Idziemy po banany.
Ej, ale ja wolę kokosy, ale dobra.
Banany są lepsze, uwierz mi.
Nie. Właśnie nie. Ale dobra, niech ci będzie.
No ale nie mamy blisko kokosów, to są tylko banany.
Bo ja wszystkie zebrałem z okolicy. <laughs>
<laughs> Nie mam energii już.
Dobra, spamuję, spamuję, spamuję. Jep. Zmarnował.
Masz dwa banany. Zjedz je i bij.
Kurwa. Kurwa. To nie jest value, Max. A tu już nie ma w ogóle.
Aha, to wracam. Patrzcie, jaki mam dym za sobą.
No, jakbyś się spierdział. To może grzyby jakbyś chciał. Kurwa. Najgorsze jest to, że musimy strasznie dużo tych monet zdobyć.
Dobra, czyli tu jest po prostu nowy biom cały.
No.
Spoko. Fajnie.
Taki nielegalny dla nas.
O!
O, gobasy. Jezu, jak nie trafił. Czekaj, bo tam jest ten niedźwiedź, to lepiej odsunąć się. Teraz, czekaj, z łuku najpierw. Pięknie.
Nie mam energii.
Tam mamy lisa. Tam jest gobas, patrz. A, już nie, nie zaczepiłeś, chodź. Olej go, bo to jest... To jest niewarte, to...
Dwa!
Nie warto marnować siły na lisa, który i tak ucieknie, nie?
No, złota moneta sztuk 1 mamy na 40, także pozdro.
XD. A kompas może coś nowego ci wskazuje?
Ej, wskazuje mi coś dziwnego. A nie, dobrze, wskazuje mi to samo. Może musimy obejść ten biom jakoś. Albo...
Nie, wydaje... Nie, bo to jest strasznie daleko, to nie ma sensu. No to jest 3 razy tyle, ile zobaczyliśmy na naszej mapie, no.
No to musimy chyba zdobyć faktycznie ten level, no ale to jest niemożliwe tyle monet zdobyć. To jest chore.
Nie, mi się wydaje, że wiesz, ktoś z nas poginął i te złote monety, wiesz, zrzuciliśmy z siebie, a powinniśmy ich mieć więcej.
Możliwe, ale co, nie będą się respić żadne mopki?
No będą się, respią się, tylko teraz będzie dużo grindowania. Ale powiedz mi, masz przy sobie żar? Może?
Nie, nie mam. Dobra, wróćmy do bazy, bo to jest bez sensu.
To chodź tutaj. To? Dobra. O, gobliny!
Idę już tam. Ja nic nie widzę praktycznie, nie wiem jak ty.
No, coś tam widzę.
A, teraz tu już widać trochę. W cieniu praktycznie nic nie widać.
A ja bym tam dalej poszedł, co się będziemy. O, słonecznik!
Tu coś jest na czerwono. Tylko nie wiem, co to jest. Czy to jest goblin, czy co to jest? Tu mamy goblina, patrz.
Lecę.
Pierwszopoziomowy. Dobra. Jeszcze tu gdzieś było czerwone. Tu.
Czekaj, no to wróćmy się do bazy przy okazji, wyśpimy się i weźmiemy żar, żeby tego, na wszelki wypadek, jak będzie trzeba rozbić ognisko.
O. Jeszcze tu gdzieś była czerwona kropka. O tu. Nie wiem, czy on do nas przejdzie. Ej, patrz, już jest ciasno.
No.
Ale energię odnowimy. I myślę, że tak pogrindujemy poza odcinkiem, bo to bez sensu pokazywać.
No. No, to są 3 gobliny.
Dobra, ja tu biję jednego. Pięknie, zrzucił monetkę. Faktycznie się chyba respią.
No, ja spią się, ale tak słabo. No, też mam monetę złotą jedną.
Pięknie.
Aha.
Nie ma. <laughs> To jest taka satysfakcja, jak się go zabije, nie? Dobra, kończmy ten odcinek, bo to bez sensu pokazywać.
No.
15 minut zawsze coś. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pogrindujemy trochę, no i no. Do zobaczenia, hej!